Siódma edycja Founders Mind już za dwadzieścia pięć dni. Archiwalne prelekcje w każdy poniedziałek, środę i piątek aż do konferencji. founders mind kropka p l.
Dobrze, to tak. Szanowni, bardzo miło mi Was powitać dzisiaj na tym naszym spotkaniu. Dziękuję, że przyszliście, że znaleźliście na to czas. Ja się nazywam Kinga Regulska-Hofses, mam możliwość, mam przyjemność poprowadzenia dla Was spotkania, kiedy liczby mówią, czyli jak kontroling wpływa na podejmowanie decyzji biznesowych. Jeżeli myślimy sobie o kontrolingu i myślimy o tym, czym jest spółka, czym jest firma, to z mojej strony, jako z perspektywy doradcy transakcyjnego z wieloletnim doświadczeniem, dla mnie celem działania firmy jest generowanie wartości dla właścicieli. I kropka. I to jest, to jest ten cel. Teraz, żeby przedsiębiorstwo mogło dobrze wygenerować taką wartość, żebyśmy wiedzieli, ile ono faktycznie jest w stanie dla nas tej wartości wygenerować, żebyśmy byli w stanie określić, czy pieniądze dobrze rotują w przedsiębiorstwie, czy dobrze nimi zarządzamy, no to potrzebujemy do tego narzędzi i potrzebujemy do tego narzędzi właśnie kontrolingowych. Te rozwiązania daje, daje kontroling, tym jest kontroling. Jak spojrzymy sobie na firmy w Polsce, w Polsce mamy ponad dwa miliony zarejestrowanych działalności gospodarczych, z czego blisko jeden przecinek cztery miliona to są działalności jednoosobowe. Więc jak widzimy, około sześćset tysięcy no to są firmy z sektora M M S P plus dodatkowo duże firmy. I tak naprawdę z tego całego koszyka tylko te duże firmy, albo głównie te duże firmy stać na to, żeby budować zespoły kontrolingowe, żeby korzystać z narzędzi wdrożeniowych, żeby, żeby mieć to faktycznie poustawiane i co do złotówki wszystko policzone. Po drugiej stronie stołu są firmy z sektora M M S P, które też już teraz zaczynają widzieć tą potrzebę, żeby faktycznie pieniądze liczyć, faktycznie kontrolować to, co się dzieje w biznesie, monitorować na bieżąco. Natomiast no tutaj zdecydowanie ta świadomość jest troszeczkę mniejsza i o tym dzisiaj też porozmawiamy, jak do tego podejść tematu i w jaki sposób sprawić, żeby, żeby sobie zacząć te rzeczy samodzielnie nawet kontrolować, monitorować. Badania pokazują, że ponad połowa firm w Polsce nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, na czym dokładnie zarabia. I to jest przerażające. To jest absolutnie przerażające. Około sześćdziesiąt procent firm przez to, że nie jest w stanie powiedzieć, na, na czym zarabia, tak naprawdę nie jest w stanie prognozować, tworzyć budżetów, analizować później tych budżetów. Ale czterech na pięciu przedsiębiorców widzi, że coś trzeba z tym zrobić, absolutnie.
Bo jeżeli nic z tym nie zrobią, to co się wydarzy? Okaże się, że będą mieli ograniczoną możliwość podejmowania, świadomego podejmowania decyzji, w szczególności w obszarze finansowym. Bo to przecież finanse, to przecież pieniądze weryfikują to, na ile dobry jest nasz produkt, weryfikują rynek, weryfikują działania marketingowe, weryfikują działania sprzedażowe i weryfikują zarządzanie biznesem day to day. To właśnie pieniądze to weryfikują, więc jeżeli nie będziemy tego monitorować, to tracimy w naturalny sposób możliwość świadomego podejmowania decyzji. Z drugiej strony, to co też jest istotne, to, to oczywiście kwestia związana z płynnością finansową. Jeżeli nie analizujemy, nie kontrolujemy na bieżąco, to możemy, możemy mieć problem z płynnością finansową w dłuższym terminie. Natomiast z mojego punktu widzenia jako doradcy transakcyjnego, to co ja widzę u firm i o czym się rzadko mówi, to jest to, że firmy, które nie analizują danych i nie mają tych danych przygotowanych w odpowiedni sposób, one w naturalny sposób mają ograniczony dostęp do finansowania zewnętrznego. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Siedzi menadżer, dyrektor, ktokolwiek, inwestycyjny, w funduszu inwestycyjnym, ma na stole około piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści podmiotów, dajmy na to, analizuje te firmy i z jedną, dwiema, może trzema w najbliższym czasie pójdzie na komitet inwestycyjny. Na komitecie inwestycyjnym zadadzą mu pytanie, no to na czym firma zarabia, ile zarabia, jakie ma, jakie ma segmenty działalności, jaką ma marżę, jakie ma wolumeny, na jakim rynku działa i tak dalej, i tak dalej. Zapytają go o mnóstwo rzeczy finansowych. I jeżeli on dostanie na biurko od firmy, która stara się o finansowanie, dostanie na biurko zeskanowane sprawozdanie finansowe, to on z tego sprawozdania finansowego tych informacji nie wyczyta. On znajdzie przychody na poziomie zagregowanym, znajdzie jakieś koszty na poziomie zagregowanym, daj Boże, w podziale rodzajowym, ale ogólnie, żeby w ogóle cokolwiek zrobić z tymi danymi, będzie musiał to przeklepać do Excela najpierw, później może coś z tego policzy, ale na większość pytań na komitecie inwestycyjnym nie odpowie i oni go tam po prostu rozjadą. Więc żeby go nie rozjechali, on nie pójdzie z taką spółką na komitet inwestycyjny i ta spółka najprawdopodobniej nigdy do szerszego grona nie, nie trafi, że taka inwestycja w ogóle była, była robiona w funduszu. To są kwestie zupełnie czysto ludzkie. Nie? Jakby wszyscy jesteśmy ludźmi, nikt nie lubi się przemęczać. Jeżeli nie masz samodzielnie tego robisz, nie robisz na co dzień, nie robisz tego systematycznie, nie masz poukładanego tego wszystkiego w jakiejś tabelce, w jak, na jakimś wykresie, nie jesteś w stanie pokazać palcem, zarabiam tutaj i tutaj, no to ktoś, kto analizuje twój biznes, tym bardziej nie będzie w stanie tego zrobić, nie? Więc to jest, to jest to, co ja widzę. I to samo dotyczy giełdy, to samo dotyczy pozyskania finansowania, czy equity, czy dłużnego, jakiegokolwiek. To jest ten problem.
Z drugiej strony wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy szybko rosnące biznesy, startupy, scale-upy, jak zwał, tak zwał. Biznes rośnie szybko, z, wraz z biznesem całe to szczęście, czyli te dokumenty, ci klienci, te faktury, to wszystko. I to wszystko się zbiera. I w momencie, kiedy my tego na bieżąco nie analizujemy, nie monitorujemy, to trochę przypomina taki bieg w klapkach. Jakbyśmy maraton próbowali w klapkach biec. Nie? Ogólnie każdy może, ale, ale na koniec szkoda zębów po prostu. Tak bym powiedziała. Więc to, co nam daje, to, co nam daje controlling, to jest właśnie przede wszystkim komfort i taki psychiczny święty spokój, że ja wiem, co się u mnie dzieje, co się dzieje w moim przedsiębiorstwie, bo tej informacji nie da mi sprawozdanie finansowe. Takie typowe, statutowe sprawozdanie finansowe na wiele pytań po prostu nie jest w stanie mi odpowiedzieć. Ja muszę monitorować, ja jako founder, jako przedsiębiorca muszę na bieżąco weryfikować, co się dzieje z moim biznesem i o tym dzisiaj porozmawiamy, w jaki sposób to zrobić samodzielnie, jak do tego można podejść i na co warto zwrócić uwagę. I teraz tak, jako founder, co bym chciała mieć? Chciałabym mieć przede wszystkim raport zarządczy i zobaczyć sobie właśnie, na czym moje przedsiębiorstwo zarabia. Mieć biznes podzielony na segmenty działalności, po przychodach, po kosztach, marża pierwsza na sprzedaży, czyli marża po koszcie bezpośrednim. Widzę, na czym biznes zarabia konkretnie. Móc sobie policzyć wskaźniki, które są istotne dla mojego biznesu, czyli na przykład ta marża pierwsza na sprzedaży podzielona na wolumen, na liczbę sztuk, na liczbę godzin, w zależności od tego, jaki macie biznes, to, to dokładnie wiecie, na jakie wskaźniki chcecie patrzeć i, i co tam jest w tym biznesie istotne. Więc jeżeli będę miała tą historię pokazaną, to na bazie historii, widząc te poszczególne trendy, które się zadziały, widząc, jak mój, mój biznes wygląda na sezonowości, widząc, co się zadziało, jak ja reagowałam na to, że zmieniały się koszty w poszczególnych segmentach, mam pewną bazę, punkt wyjścia do tego, żeby zrobić prognozę. Wielu klientów, z którymi rozmawiamy, mówi, słuchajcie, my nie potrzebujemy patrzeć w historię. Jakby co mnie historia obchodzi? Mnie, mnie obchodzi przyszłość, mnie obchodzi prognoza. No dobrze, no ale jeżeli nie widzisz, jak wyglądała przyszłość, nie masz punktu odcięcia, punktu bazowego, to na czym pociągniesz tą prognozę? Może się okazać, że zaprognozujesz przychody, że będą ci rosły, nie wiem, na poziomie dziesięć procent, a historycznie rosły o dwa procent rok do roku. Więc naturalnie, jeżeli nie spojrzysz w historię i nie masz tego punktu odniesienia w historii, trudno ci będzie nawet zweryfikować, na ile te twoje prognozy są realne, rozsądne, na ile one są prawdziwe i, i, i dlatego warto mieć jakby jedno i drugie. Czyli później mam prognozę.
I teraz kolejna rzecz, i to też dotyczy bardzo wielu firm, mianowicie jako przedsiębiorca ja chcę zobaczyć, jak wygląda mój biznes na całości. Bo ja nie muszę mieć grupy kapitałowej, struktury holdingowej czy czegoś. Ja mogę mieć przedsiębiorstwa, które są powiązane osobowo, jakby moją osobą, natomiast wykonują transakcje pomiędzy sobą nawzajem. Więc żeby zobaczyć, jak biznes działa na całości, te wszystkie firmy razy wzięte, te wszystkie moje pieniądze, które tam mam, to warto, żebym miała konsolidację zarządczą zrobioną. I to są takie trzy elementy i tego inwestorzy będą wymagali i w momencie, jak pozyskacie finansowanie, to niektórzy inwestorzy mogą wymagać, żeby faktycznie te trzy elementy co kwartał, co kwartał raportować. Nie jest trudne do zrobienia, jest robialne, więc porozmawiajmy teraz o tym, jak to, jak to zrobić. Zacznijmy od raportów zarządczych. Jeżeli mam przychody, no to warto by było się zastanowić, jak te przychody podzielić, bo na pewno mam jakieś segmenty działalności. Biznes nie robi tylko jednej rzeczy zazwyczaj. Gdybym na przykład wzięła spółkę doradczą, mogłabym sobie podzielić przychody, dajmy na to, na dwa segmenty, usługi prawne, usługi finansowe. Później y, mogłabym rozwiercić te usługi na dodatkowe elementy i na przykład finansowe podzielić produktowo. Due diligence finansowe, wyceny, doradztwo transakcyjne, coś innego. Jeżeli to jest biznes I T, mogłabym go podzielić na przykład na y, działanie dla klientów, przygotowywanie dla nich y, różnego rodzaju aplikacji, później przychody z tytułu jakiejś licencji czy maintenance'u, później na przykład kolejnym segmentem mogłyby być y, jakiś body leasing czy coś w tym rodzaju, tak? Jakby strzelam. Natomiast jeżeli prowadzicie biznes, na pewno jesteście w stanie powiedzieć, jakie by to mogły być konkretnie segmenty działalności. I tutaj jedna rzecz istotna, mianowicie nie warto robić tego na początku zbyt szczegółowo, czyli nie zakopujmy się w to wszystko. Zróbmy sobie na razie taki bardzo podstawowy podział, natomiast później jak będziemy, już wprowadzimy u nas jakąś rutynę w przedsiębiorstwie, zastanowimy się, jakby to mogło działać i, i uzgodnimy też z księgowością, jak to robić. Następnie można sobie te segmenty dzielić jeszcze bardziej. Oczywiście te segmenty będą dzielone w zależności od klientów, tak? Czy na przykład w zależności od klientów, bo zawsze ten klient ode mnie chce tej konkretnej rzeczy, więc ja go po prostu wrzucę do konkretnego segmentu. Natomiast co do zasady, to będą przede wszystkim faktury. Z punktu widzenia waszego, pewnie macie księgowość zewnętrzną, jak większość firm z sektora M S P w Polsce. Wystarczy się umówić z księgowością, słuchaj, podziel mi przychody na poszczególne segmenty działalności, ona to wtedy rozdzieli na poszczególne konta i powiecie tak, ja ci będę przesyłać faktury w trzech folderach, z oznaczeniem, do którego segmentu działalności one powinny być alokowane, przypisane, księguj mi to w ten sposób. I to jest dla niej wystarczająca informacja, wystarczy palcem pokazać. Jeżeli ktoś ma zrobiony obieg dokumentów, no to jest kwestia opisania konkretnej faktury i wtedy, wtedy jest to informacja dla księgowej, co ona ma z tym zrobić, bo ona nie wie, nie? Jakby nie siedzi u was w biznesie na co dzień, więc ona po prostu nie wie, trzeba jej to powiedzieć. Trzy segmenty działalności tu mamy wydzielone i analogicznie sobie zrobimy z kosztami. Tutaj jest jedna kwestia zasadnicza, no bo koszty w pierwszej kolejności będziemy musieli sobie rozdzielić na koszty pośrednie i bezpośrednie. Te, które nas interesują w kontekście segmentów, to są bezpośrednie. Czyli jeżeli ja jestem producentem krzeseł, to dla mnie kosztem bezpośrednim będzie koszt drewna, gwoździ, koszt robocizny osoby, która będzie mi te krzesła skręcać, koszt farby do krzeseł, to są koszty bezpośrednie, tak? Więc trzeba będzie je przypisać do poszczególnych segmentów, do poszczególnych segmentów działalności. Jeśli chodzi o koszty pośrednie, firmy rzadko je analizują szczegółowo. Raczej dzielą sobie na podstawowe rodzaje tych kosztów, trochę tak jak jest to w ujęciu księgowym podzielone, czyli jakieś usługi obce, jakieś tam energia elektryczna, wynagrodzenia, coś innego. Natomiast w kosztach pośrednich co do zasady, no to są koszty typu wynajem biura, typu księgowość, typu kurier, typu usługi prawne i to wszystko, co nam, co, czego nie możemy bezpośrednio przypisać do konkretnego segmentu działalności. Jak będziemy mieli koszty przydzielone do konkretnego segmentu, następnie możemy policzyć marżę pierwszą na sprzedaży. To jest ta marża po koszcie bezpośrednim, która jest bardzo istotna. Bo jeżeli biznes się nie spina na marży pierwszej na sprzedaży, to on się po prostu nie zepnie, tak? Jeżeli ja produkuję krzesła w wyższej kwocie niż je sprzedaję, no to choćbym tych krzeseł milion wyprodukowała, dalej będę pod wodą, nie? No tutaj musiałyby naprawdę duże jakieś efekty skali zadziałać w zakresie kosztowym. Więc marżę pierwszą na sprzedaży mogę sobie policzyć i mogę sobie już wtedy te wszystkie K P I tak zwane, czyli wskaźniki efektywności, analizować i liczyć dla mojego biznesu. Tabelka. Nie każdy lubi tabelki. Ja bardzo lubię tabelki, ale, <laughs> ale jestem finansistą i jakby nie każdy lubi tabelki. To, co warto zrobić, to jest wrzucić to sobie na wykres. I zwróćcie uwagę, mamy wykres na górze, który pokazuje nam przychody i marżę pierwszą na sprzedaży skumulowaną dla tej spółki na tym segmencie konkretnym działalności. Widzimy, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od marca, przez rok do marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego przychody ładnie nam rosną, marża też nam rośnie, na poziomie procentowym super się wszystko spina. O, i nawet mi tutaj wolumen wystrzelił. Super sprawa ogólnie. Natomiast kiedy spojrzymy na wykres poniżej, on pokazuje, co ile mi kontrybuowało faktycznie do wygenerowania tej konkretnej marży, którą osiągnęłam w marcu dwudziestego trzeciego. To jest oczywiście pewne uproszczenie, natomiast spójrzcie, gdybym, jak startuję z marży pierwszej na sprzedaży w marcu dwudziestego drugiego, najbardziej kontrybuuje mi wolumen. Wolumen pociągnął mi wartościowo na liczbie, ogólnie na wartości tą całą marżę. Natomiast jeżeli chodzi o marżę jednostkową, właśnie przez to, że tego wolumenu było tak dużo i on tak mocno uderzył do góry w ostatnim okresie, marża jednostkowa mi spadła. Marża jednostkowa sprawiła, że gdzieś tam troszeczkę zaczęła mi zjadać tą marżę ogólną. I to jest w sumie ciekawy wniosek, tu się kształtuje, dlatego że warto jest sobie to naprawdę analizować bardzo szczegółowo. I tutaj widzimy spółkę, która pewnie raczej idzie w kierunku tego, żeby zdobywać większy rynek, nie? Żeby sprzedawać coraz więcej, troszeczkę kosztem marży. I troszeczkę, troszeczkę kosztem marży, troszeczkę niejako decydując się na to, że ta marża może być trochę mniejsza, ale właśnie, właśnie zbiera rynek. Jeżeli taki jest ich cel, taka jest ich polityka, to super. Jeżeli nie, no to dobrze, że ta analiza została zrobiona, bo ona coś pokazuje, nie? I warto może się nad pewnymi rzeczami zastanowić, szczególnie właśnie nad kwestiami kosztowymi i możliwością przeniesienia kosztów na klienta. Może po prostu za późno zaczęliśmy to robić. Więc tak, historię mam zrobioną, mam ten swój raport zarządczy, przychody w podziale na poszczególne segmenty działalności, koszty w podziale na poszczególne segmenty działalności, marżę pierwszą policzoną na wszystkich segmentach. Poniżej sobie schodzę, jakieś tam pozostałe koszty operacyjne, rzeczy, wychodzę na EBITDA, liczę sobie te wskaźniki, wolumeny dodaję i tak dalej. Jest super. Mam zrobiony raport zarządczy. I to jest dla mnie punkt wyjścia do tego, żeby myśleć o prognozie i myśleć o budżetowaniu. I tutaj zrobię, wyjdę od drugiej strony trochę, nie? No bo tak jak wtedy mówiłam wolumen, patrzyłam sobie na wolumen, patrzyłam sobie na cenę per produkt, to tutaj wyjdę od drugiej strony, czyli raczej będę prognozować wolumen, zastanawiać się nad tym, jaką cenę będę w stanie przełożyć na moich klientów i z tego mi wyjdzie przychód. Podobnie będzie z kosztami. To też mi da taki moment, żeby się zastanowić nad tym, które grupy kosztowe, w których segmentach zaczynają rosnąć, albo ja się spodziewam, że zaczną rosnąć i co warto by było z tym zrobić. Które segmenty działalności na marży wyglądają coraz gorzej. Może w te segmenty nie warto jest już więcej inwestować. To jest dla mnie, jako dla, dla foundera, jako dla przedsiębiorcy moment, żeby po prostu zastanowić się nad tym biznesem i trochę popatrzeć, jak on wygląda na liczbach. Budżet, prognoza, ciągniemy od tego, co było wcześniej I dalej na koniec możemy sobie przygotować piękny dashboard, piękne wykresy, piękne analizy, dzięki którym przyspieszymy analizę, przyspieszymy analizę właśnie kwestii, które mamy pokazane w tabelach i, i, i też będziemy mogli ten biznes na niego patrzeć na co dzień. Tak więc dwie rzeczy, budżet i raport zarządczy i budżet. I następnym elementem jest właśnie konsolidacja zarządcza. Konsolidacja zarządcza, czyli niestatutowa, czyli nie taka, która gdzieś tam nam liczy te wszystkie rzeczy jakieś na, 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 na zmianach, na walutach, na czymś tam. Nie. Ja chcę zobaczyć, jak mój biznes wygląda po, wy, po wyłączeniu tych wszystkich kwestii, tych wszystkich zdarzeń, działań, transakcji, które mam pomiędzy podmiotami znajdującymi się w ramach jednej jakiejś struktury. I tutaj mamy taki przykład. Spółka B jest spółką dystrybucyjną, spółka A spółką produkcyjną, spółka, spółka produk- odwrotnie, spółka produkcyjna do spółki dystrybucyjnej sprzedaje swój produkt, następnie spółka dystrybucyjna odsprzedaje do klienta końcowego. Naturalnie, gdybyśmy patrzyli na te sprawozdania finansowe oddzielnie dla tych spółek, no to widzimy tutaj przychody milion dwieście, tu milion dwieście sześćdziesiąt, no ogólnie super, tak? Prawie dwie i pół bańki. Oczywiście to nie jest prawda, dlatego że całość, biznes na całości, on nie wygenerował takiego przychodu, on wygenerował przychód w tej wartości, tyle, milion dwieście sześćdziesiąt. Przy koszcie produkcji dziewięćset tysięcy złotych. I to jest, to jest ten wniosek, który ja mam, tak? Bo jeżeli ja sprzedaję do spółki, do spółki mojej A powiązanej, mam przychód, później ta spółka sprzedaje do klienta, ona ma przychód, ona mi płaci koszt za moje produkty i ja rozpoznaję koszt z produkcji tych produktów. Oczywiście konsolidacja nie polega na tym, żeby to ze sobą sumować, tylko na tym, żeby sumować, a później właśnie te transakcje z podmiotami powiązanymi wyłączyć. I to mi wtedy daje spojrzenie na biznes na całości. I to samo robimy na rachunku zysków i strat, to samo zrobimy na bilansie, spojrzymy na należności, na zobowiązania, na jakieś inne kwestie też, które mogły się, mogły się pojawić. Na tabeli widzimy dokładnie, jak to, jak to wygląda i do, to daje mi właśnie spojrzenie, spojrzenie na biznes. Mamy takiego klienta, który ma y, strukturę holdingową. W niej ma cztery spółki, y, cztery spółki ma w ramach tej struktury. Każda spółka chodzi na innym systemie księgowym, zupełnie. Oni muszą raportować do funduszu, który częściowo jest jakby zaangażowany kapitałowo właśnie w, ten, w to ich przedsięwzięcie. Oni konsolidują rynek. I oni muszą, mają obowiązek raportowania tej konsolidacji zarządczej do funduszu raz na kwartał, natomiast niezależnie sami dla siebie też i tak to robią co miesiąc, dlatego że oni muszą łapać, sprawdzić, jak ten biznes działa jako całość i czy to im się spina, czy to im się nie spina, mówiąc kolokwialnie. Więc to jest kwestia, to jest kwestia narzędziowa. Natomiast jak myślimy o finansach, to finanse to są nie tylko narzędzia, ale to są też procesy.
Mamy dwie rzeczy. Narzędzia pokazały nam pewne ujęcie księgowe, pewne ujęcie, które wynika faktycznie z transakcji przeprowadzonych, ale to nie jest ujęcie cashowe. To nie jest tak, że jeżeli ja osiągnę EBITDA w wysokości miliona złotych, to to mi się w stu procentach przełoży na cash. To nie jest prawda, tak nie będzie. Drugim elementem jest właśnie ujęcie cashowe. Dużo firm samodzielnie przygotowuje dla siebie właśnie takie cashflowy, żeby patrzeć, jak, jak biznes działa na, działa na pieniądzach. Są też narzędzia do tego, żeby pokazywać i trackować cashflow taki bezpośredni, czyli ile pieniędzy wpadło na konkretne rachunki bankowe, ile wpadło do kasy, z jakich transakcji. To się robi. Natomiast z punktu widzenia nas jako przedsiębiorców, ten cash, który jest w przedsiębiorstwie na co dzień, to jest głównie cash operacyjny, to jest gotówka operacyjna. I tutaj chciałabym się na chwilę zatrzymać i jeszcze, póki mam chwilę, opowiedzieć Wam o tym. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że większość firm, z którymi pracowałam kiedykolwiek, miało wprowadzone coś takiego jak rutyna fakturowania w jednym momencie w miesiącu. I to nie wynikało, czy nie zawsze wynikało, raczej nie wynikało z umów podpisanych z klientami, nie wynikało z ustaleń z klientami, tylko z tego, że po prostu mieli przyjętą rutynę fakturowania w jednym dniu w miesiącu. To się zdarza coraz rzadziej i u mniejszych firm, które powstały niedawno, kilka lat temu, widzi się to coraz rzadziej, bo świadomość jest większa. Natomiast zwróćcie uwagę na to, jak to nam wpływa na gotówkę. Jeżeli moja spółka piętnastego maja zrobiła jakąś usługę i ma, ma prawo do tego, żeby wystawić fakturę na klienta, ale nie wystawia tej faktury, tylko czeka do szóstego czerwca, bo taką mają rutynę, że szóstego czerwca fakturują. Wszystkie faktury przychodowe do wszystkich klientów jednym rzutem puszczają w jednym dniu w miesiącu, szóstego czerwca. To jeszcze od tego szóstego czerwca siedem dni, które mam na fakturze, będę czekać na to, aż płatność dostanę. Nie? Niby oczywiste, zupełnie, zupełnie naturalna sprawa, że, że jakby no, tak to, tak to pewnie może wyglądać. Co do zasady powinno wyglądać to tak, że ja wystawiam tą fakturę tego piętnastego maja albo szesnastego maja, ale nie czekam, nie czekam dwudziestu jeden dni na to, żeby fakturę wystawić, bo ktoś ma taką rutynę w przedsiębiorstwie. To jest kwestia, wyobraźcie sobie, bardzo częsta, bardzo często spotykana. Dla, tak normalnie jak się o tym myśli, to raczej jest oczywiste, że fakturę należy wystawić od razu, żeby po prostu nie mieć tej zwłoki w płatności dwudziestu jeden dni, ale wiele firm, wiele firm nadal ma wprowadzoną, wprowadzony ten scenariusz pierwszy i to się bardzo często spotyka.
Jak to nam wpływa? Tak ogólnie, jak spojrzymy sobie na rotację. Weźmy jeszcze raz ten sam, ten sam przykład. Za-, załóżmy, że jest to spółka produkcyjna i ma zapas. Powiedzmy, że na zapasie od momentu, kiedy ten zapas przyszedł na stan, do momentu wyprodukowania i sprzedania minęło piętnaście dni. No to jest rotacja zapasów. Później mamy rotację należności. dwadzieścia osiem dni. dwadzieścia osiem dni, bo sprzedałam piętnastego, czekałam do szóstego, więc czekałam dwadzieścia jeden dni i później siedem dni czekałam na płatność. Więc musiałam dwadzieścia osiem dni czekać, aż dostanę pieniądze z produktu, który sprzedałam dwadzieścia osiem dni wcześniej. No i rotacja zobowiązań, no bo co do zasady trzydzieści dni, w ciągu trzydziestu dni płacę moje zobowiązania, tu będą zobowiązania oczywiście głównie handlowe. Cykl konwersji gotówki wynosi dwanaście dni. Jaki jest z tego morał? Morał jest taki, że ja sobie sama mrożę gotówkę dłużej, niż ktoś ją, niż ktoś mrozi ją mnie. Bo, bo jeżeli ja czekam na należności, czekam na zapasy, czekam, czekam na to wszystko, to po prostu ja świadomie, świadomie doprowadzę do takiej sytuacji, że muszę na tę gotówkę czekać dłużej. W sytuacji, gdy, gdybym zafakturowała od razu, zwróćcie uwagę, piętnaście dni plus siedem, dwadzieścia dwa dni, a ja muszę zapłacić dopiero po trzydziestu. Ja muszę zapłacić dopiero po trzydziestu dniach. Więc na cyklu konwersji gotówki mam osiem dni i przez te osiem dni mogę zarządzać pieniędzmi, środkami, które dostałam. Mogę zarządzać y, tą marżą, która mi się nawarstwiła. Mogę zarządzać, mogę coś z tym zrobić, tak? Jakoś tym zarządzić. Co do zasady w tym scenariuszu pierwszym ja będę potrzebowała jakiegoś finansowania na to, żeby sobie opłacić ten cykl y, konwersji gotówki, który jest dłuższy. To są oczywiście y, kwestie bardzo, bardzo tu, tu są dwa scenariusze bardzo skrajne i co do zasady w przedsiębiorstwach raczej ten scenariusz na dole, gdzie jest ten cykl konwersji poniżej, poniżej zera, rzadko będzie spotykany, ale popatrzcie, jak to wpływa, nie? Zwykła rutyna w fakturowaniu. Jak mi to wpłynęło i, i co spowodowało? Że pieniądz, pieniądz krąży wolniej, pieniądz wolniej zarabia, wolniej generuje dla mnie wartość. No i znowu, celem działania przedsiębiorstwa jest generowanie wartości dla właścicieli. I kropka. I trzeba na to zwracać uwagę.
Drodzy Państwo, te wszystkie cyferki, cały kontrolik ma w jednym paluszku Kinga Regulska-Hofses. Bardzo dziękujemy.
Siódma edycja Founders Mind już za dwadzieścia pięć dni. Archiwalne prelekcje w każdy poniedziałek, środę i piątek aż do konferencji. founders mind kropka p l.